Game of the year winner is
Czy gra może być arcydziełem? Kiedyś uważałem, że jak najbardziej. Dzisiaj jednak po kilku przemyśleniach uważam, że gameplay nigdy nie będzie arcydziełem i niepowtarzalnym oryginałem, ponieważ następca danej gry zrobi to lepiej i więcej. A jedyne, co zostanie w uhonorowaniu dla tego arcydzieła, który przetarł szlaki, to nazwa gatunku gry. Ale gdy wrócisz po 10 latach do tej gry, to jedyne, co cię będzie trzymało, to nostalgia i nic więcej. No więc jak się domyślacie, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom arcydziełem nie jest, no i raczej nie zostanie. No ale pewnie domyślacie się, że to tytuł 10 na 10, który zostanie grą roku. Nie. No, być może grą roku zostanie, niewykluczone. Sam osobiście uważam, że to najlepszy tytuł w 2023 roku, jaki grałem. Ale odłóżmy na razie nasze sympatie gatunkowe i konsolowe i sprawdźmy, czy faktycznie ten tytuł zasługuje na notę 10 na 10. Na samym początku ustalmy sobie jedno. Gra 10 na 10 posiada wady i niedoróbki. Ocenianie gry 10 na 10 nie powinny sugerować produktu nieskazitelnego i pozbawionego wad, bo takiego po prostu nie ma i nie popadajmy ze skrajności w skrajność. Gra 1 na 10 może być totalną kupą, ale grywalną kupą, która znajdzie swoich zwolenników, którzy nie oszaleją na punkcie tego produktu, ale też nie będą jej każdemu polecać, bo mają świadomość, że to raczej słaba gra. Z kolei gra 10 na 10 może mieć problem z wydajnością albo innym elementem, który jest widoczną wadą, ale nie wpływa on na satysfakcję z grania. I Tears of the Kingdom jest trochę ofiarą takiego oceniania przez różowe okulary. Albo, że tak to nazwę, moim zdaniem to gra 8 na 10, a moim 9 na 10, a moim 7 na 10, czyli tak zwane mierzenie widełkami. Ale przynajmniej jednego możemy być pewni w takim ocenianiu, że jeśli znajdzie się 10 osób, które oceni grę w takiej skali, to na pewno nie mamy do czynienia z tytułem, przy którym nie będziemy się dobrze bawić. Dlatego skupmy się na tym ślepym ocenianiu tytułu 10 na 10, nie przechodząc bez żadnej refleksji. Przez co niestety wiele portali growych oraz kanałów na YouTubie tak na to patrzy. A uważam, że jednak trzeba być trochę surowym w ocenianiu. Oczywiście każda recenzja jest subiektywna, jednak nie daje nam to immunitetu z cyklu to jest moje zdanie, więc się pierdolcie. No nie, jeśli macie takie spojrzenie, to prędzej czy później mało kto zasugeruje się waszą opinią. Ale pewnie teraz stwierdzicie, po co ja się w ogóle produkuję, jak każdy oceni grę subiektywnie w swoim własnym zakresie, więc no po co drążyć temat? Po to, by nie było niedomówień, takich małych niedopowiedzeń, które sprawiają, że gracze się kłócą między sobą. Jak to Zelda 10 na 10 u was? Jakaś gównogierka dla dzieciaczków na konsolę, której prawie nikt nie ma w Polsce? Przez takie właśnie opinie ktoś przypadkiem może zostać podatny na taką sugestię, że gra jest przeceniona i nie należy jej się takie uznanie, bo być może ma rację, że nie należy jej się 10 na 10, a co najwyżej 8 na 10. Więc jak to się dzieje, że gra, którą nie oceniam na dychę, Jest moim ulubionym tytułem tego roku.
Chłopie, ty się zastanów.
Bo to, że ja się w niej zagrałem jak szalony, nie oznacza, że musi to wpływać na system oceniania. To, że jeździ ci się super Toyotą Yaris, nie oznacza, że to najlepszy samochód z tego segmentu. To, że gra ci się świetnie w Tekkena po 4 piwach, nie oznacza, że jest najlepszą bijatyką. Generalnie jeśli oceniamy produkt, nie zatracajmy się ze względu na nasz gust, a zwracajmy uwagę na warstwę merytoryczną, czyli to, co było dobre, a co złe. Jednak podczas takiego oceniania warto zaznaczyć i powiedzieć lub napisać kilkukrotnie, że osobiście bawiliście się najlepiej w tym roku przy danym tytule. I jeszcze raz powtarzam, że bawiłem się świetnie przy The Legend of Zelda Tears of the Kingdom w 2023 roku. No więc co sprawiło, że gra jest na tyle dobra, że potrafiła zaangażować gracza na dłuższe posiedzenie? Na sam początek wprowadzenie do gry i tak zwane nieświadome chwytanie gracza za rączkę. Zaczynamy od lokalizacji, która okazuje się podniebną wyspą. Teren, po którym się poruszamy, nie jest ani olbrzymi, ani jakoś bardzo mały. Jednak na tyle duży, by umiejętnie rozmieścić podstawowe mechaniki gry, których musimy się nauczyć, przez co łatwiej jest nam je zapamiętać. Więc uczymy się budować najłatwiejsze konstrukcje, pozwalające nam na dostanie się w trudno dostępne miejsce. Umiejętnie twórcy przyzwyczajają nasze szare komórki do zabawy z Ultrahandem, czyli mechaniką, która odwraca rozgrywkę o 180 stopni, porównując do poprzedniej części, czyli Breath of the Wild. Ultrahand to narzędzie pozwalające nam na stworzenie niezwykłych konstrukcji, za pomocą których możemy się przemieszczać albo w łatwy sposób po coś sięgać. Fuse to tak zwany modyfikator narzędzi, a głównie broni. Posiadany przez nas patyk lub miecz, którym walczymy, nagle możemy połączyć z głazem lub ostrym narzędziem i sprawia to, że nie tylko zwiększona moc obrażeń oraz siłę uderzenia, ale również wpływa to na wytrzymałość samej broni. Kolejna nowa umiejętność to Recall, czyli cofanie czasu przedmiotu, który się poruszał. Przykładowo możemy przestawić głaz w powietrzu Ultrahandem, a następnie Recall zapamiętuje wszystkie ostatnie ruchy tegoż głazu, przez co przedmiot porusza się w powietrzu jak szalony. Recall głównie będziecie wykorzystywać do unoszenia się w górę za pomocą spadających kamieni z nieba, tak by z łatwością dostać się na poszczególną podniebną wyspę, więc można powiedzieć, że wykorzystujemy kamień jako windę do nieba. Następna umiejętność to Ascend, która to sprawia, że możemy teleportować się przez sufit, jakbyśmy grali na cheatach. Tyle i aż tyle. Bardzo przydatna umiejętność w zamkach, jaskiniach i podziemiach, w których to chcemy przedostać się na pięterko wyżej. Ostatnia umiejętność, która nie jest super ważna, ale bardzo przyspiesza czas w konstrukcji pojazdów, to Auto Build.
Nie dość, że projektuje tobie pojazdy na podstawie wcześniej znalezionych planów, to jeszcze zapamiętuje kilka ostatnich projektów wykonanych właśnie przez ciebie. Może to nie jest poziom Minecrafta, ale wprowadza to rozgrywkę na dotąd niespotykany poziom. Na poziom, w którym to my decydujemy, jak dotrzeć w dane miejsce lub jak pokonać przeciwnika. Jeśli wcześniejsze gry z otwartym światem były dla was piaskownicą, to Zelda ma metraż pustyni. Shrine'y, czyli świątynie z zagadkami, za których to ukończenie otrzymujemy większy pasek zdrowia lub wytrzymałości. Niby nic nowego, przecież podobny schemat był już w poprzedniej Zeldzie, jednak z wykorzystaniem umiejętności młodego inżyniera mamy do rozwiązania znacznie trudniejsze zagadki, przez co ogrywanie dzisiaj shrine'ów z Breath of the Wild stałoby się mało atrakcyjne. Okej, z tą trudnością shrine'ów trochę przesadziłem, bo nasze nowe magiczne nabyte umiejętności sprawiają taką dowolność w naszej rozgrywce, że czasami mamy odczucie, jakby te zagadki były zbyt banalne. Kolejnym wielkim atutem gry to powiększenie terenu, ale nie takie na siłę rozciągnięcie mapy o kilka nowych miejscówek, bo podstawowe tereny Hyrule zaliczyły lekki szlif i nic więcej. Jednak największym i to kolejnym game changerem w tym aspekcie to stworzenie podziemi pod mapą, który bądź co bądź jest kopią terenów Hyrule, jednak przekonujemy się o tym, kiedy udaje nam się częściowo odkryć mapę. Rozświetlenie podziemi za pomocą latarni, ja to tak nazywam, zmienia naszą perspektywę odbioru tejże lokalizacji i sprawia wrażenie, jakbyśmy pierwszy raz odwiedzali te tereny. No i trochę tak jest z tymi podziemiami, bo mimo wszystko wiele pomniejszych obszarów ma wymodelowano na nowo miejscówki, więc no nie powiedziałbym, że jest to kopia 1 do 1 zwykłych terenów Hyrule. Kolejnym punktem powiększenia terenów Hyrule są podniebne wyspy, unoszące się wysoko nad ziemią. Generalnie rozgrywa się tam sporo misji głównych oraz mamy tam do odblokowania więcej shrine'ów. Czasami miałem wrażenie, że w nowej Zeldzie więcej unosimy się w powietrzu niż przebywamy na terenach Hyrule. I to jest właśnie piękne w tej grze. Brak monotonii. Nawet jeśli uważacie zdobywanie shrine'ów jako monotonne, to perspektywa od razu się zmienia w momencie, kiedy najpierw musimy tego shrine'a ukończyć, a do tego jest potrzebne wytężenie naszych szarych komórek. Więc nie ma tutaj mowy o zaliczeniu znaczników z zamkniętymi oczami. Dodatkowo obok shrine'ów musimy jeszcze odblokować punkty widokowe, które pozwalają nam się wystrzelić w powietrze w celu odkrycia mapy. Żeby taki punkt widokowy odblokować, czeka na nas zagadka środowiskowa polegająca na zablokowaniu wejścia do punktu widokowego. Porównałbym to do odblokowywania żyrafów w Horizonie. Powyższe rzeczy sprawiają, że ta gra oferuje coś więcej niż wszystkie ostatnio wydane gry o bardzo podobnej strukturze świata. Są to rzeczy, które po prostu przyciągają nas na dłużej do ekranu. Nikt nas tu nie zmusza do farmy, bo po prostu musimy eksplorować mapę w celu znalezienia nie tylko surowców uzupełniających nasz pasek zdrowia, ale także w celu uzupełnienia strzał czy nowych broni, które niszczą się bardzo szybko. Breath of the Wild przy Tears of the Kingdom to po prostu wersja beta.
Tears of the Kingdom to w pełni ukończona gra, która oferuje to, czego zabrakło w poprzedniej części. Wypełnia te aspekty, które nie do końca trafiały do graczy w poprzedniej części, a ci po prostu odbili się od niej. Sam miałem duży zgrzyt przy Breath of the Wild. Podobała mi się ta gra, ale była dla mnie zbyt enigmatyczna. Gdyby nie poradniki i tutoriale, co i jak zrobić, prawdopodobnie nie ukończyłbym poprzedniej części. Bawiłem się bardzo dobrze, ale próg wejścia był za wysoki. Właśnie poprzez mało intuicyjne poprowadzenia gracza za rączkę. Wyglądało to raczej coś w stylu: nie wiesz, co masz zrobić? Domyśl się. W Tears of the Kingdom naprawiono rzeczy poprzedniczki i ci, którzy nie kontynuowali swojej przygody w Breath of the Wild, załapią bakcyla od razu w Tears of the Kingdom i będą chcieli zostać z tym tytułem na znacznie dłużej. No, ale nie na tyle długo, by ponownie tą grę przechodzić. No bo problem jest taki, że pomimo bardzo dużego świata i niezwykłej otwartości w rozgrywce, twórcy nie potrafili zrobić jakiegoś porządnego endgame'u. Coś, co by sprawiało, że po ukończeniu ostatniego questa będziemy siedzieć w tej grze znacznie dłużej. Tak, by pokończyć wszystkie sidequesty, odnaleźć wszystkie znajdźki, zbroje oraz bronie, koroki i tak dalej. Ale przy okazji odczuwając, że ten świat nadal żyje. Koniec ostatniej misji to koniec gry. Chcesz grać dalej? Wczytaj save'a sprzed ostatniej misji. Case identyczny jak w Cyberpunku 2077. Osobiście dla mnie to wtedy faktyczny koniec gry i wracanie do sytuacji sprzed ostatniej misji to jak lekkie oszustwo i nieprawda. Takie rozwiązanie oznacza, że dla mnie już coś się skończyło i dalsza eksploracja terenu to jak zaliczenie achievementów w Elden Ringu, by mieć wszystkie zakończenia. Jakoś tak nie ma to dla mnie sensu. Ale to moje osobiste doświadczenie i być może wy faktycznie takiego odczucia nie będziecie posiadać, to ja osobiście czuję, jakby to była koniec kropka. Nie ma dalszej gry. Finito. Zresztą historia w Tears of the Kingdom nie jest jakoś super ciekawa, przynajmniej dla mnie. To przyjemna bajkowa opowieść, ale na poziomie typowej sztampówki. Sama opowieść jest po prostu tłem i to takim niewyraźnym, porównując go z tym, co oferuje sam gameplay. Sama opowieść już na samym początku nam podpowiada, że odnajdziemy Zeldę, ale najpierw musimy pokonać Ganondorfa, więc odkrywanie tajemnic kawałek po kawałku tylko nas w tym utwierdza. Żebyście mnie źle nie zrozumieli, wątek fabularny nie jest nudny, no ale nie jest na tyle porywający, żebyście go zapamiętali na długie czasy. Prawdopodobnie ultrafani tego IP zachwycą się wątkiem fabularnym, ale no taki niedzielus graczus jak ja, no raczej nie sądzę. Zresztą kilka miesięcy temu grałem w Shadow of the Colossus i generalnie klimat opowieści jest tam bardzo podobny, z tą różnicą, że bardziej mi zapadł w pamięć i był dla mnie zdecydowanie ciekawszy. Okej, dobra, przejdźmy do technikali. Więc tak, ja wiem, że to tytuł ekskluzywny na konsolę, która wyciska siódme poty z urządzenia, ale oceniamy grę jako grę, a nie jako produkt wyjątkowy i unikalny tylko dla jednej platformy.
I nie czepiam się tej cel shadingowej grafiki, bajkowej oprawy. Nie, bardzo mi się ona podoba. Jednak widać, że nie da się wszystkiego zakryć takim designem. Tekstury oraz modele są tu po prostu bardzo biedne, no i tyle. Płynność gry na poziomie 30-20 FPS-ów to i tak cud deweloperski. Serio, twórcy powinni otrzymać Nagrodę Nobla, jeśli chodzi o optymalizację gry. Zaraz pewnie mi powiecie, co to za optymalizacja gry, jeśli wydajność spada do 20 klatek na sekundę. Generalnie mało która gra potrafiłaby ogarnąć fizykę, którą oferuje Tears of the Kingdom. Utworzenie ogromnej ilości przedmiotów na ekranie, połączenie ich w byle co, a następnie skorzystanie z umiejętności cofania czasu przedmiotom, czyli Ascent, tak by gra zapamiętała kilkadziesiąt poprzednich ruchów, które to przesuwaliśmy poszczególnym elementem. Jest to tak olbrzymia liczba sekwencji i obliczeń, że dowolna gra wydana w tym roku zakrztusiłaby się i skraszowała po 3 sekundach. A Zelda? Na leciwym Switchu dalej chodzi i co najlepsze, jakoś specjalnie nie smażą się plecki konsoli. Konsoli, która wydajnościowo jest gorsza od PlayStation 4. Jak to deweloperzy zrobili? Nie wiem, ale szacuneczek się należy. Brak audio przy dialogach. Jasne, w Breath of the Wild było to samo, tylko że w Breath of the Wild również mnie to irytowało. Wieczne chrząkanie, chichranie, wzdychanie oraz te odgłosy wróżki. Nie, to nie był Pornhub. Okej, ten aspekt jakoś piekielnie mnie nie boli i można powiedzieć, że w jakiś sposób wyróżnia to grę. Ale pierwsze wrażenia w moim przypadku były raczej negatywne i musiałem się po prostu do tego przyzwyczaić. A dlaczego tak jest? Dlaczego Nintendo nie zrobiło audio w dialogach? To jakaś forma tradycji? Ograniczenia sprzętu ze związku na kartridża, który ma małą objętość pamięci? No nie wiem, no dla mnie to jest duży minus gry. Brak polskiego. Przy grze, którą oceniłem 9 na 10, też był brak polskiego, tylko problem jest taki, że w Wo Longu nie robiliśmy questów opartych na treści i cennych wskazówkach, które pomagają nam wskazać, w którą stronę mamy się udać, by rozwiązać zadanie. No a w Tears of the Kingdom współpraca z tekstem jest tutaj mocno wymagana, więc brak ojczystego języka jest tutaj po prostu bardziej bolesny. Dlatego uważam, że to po prostu bardzo, bardzo duży minus. Gdybym był upierdliwy, to znalazłbym więcej wad. Ale tu chodzi o wady, które wpływają na mój odbiór gry. Wady, które są widoczne nawet jeśli jesteś zakochany w tym tytule. Bo ja osobiście jestem w nim zakochany. Jeszcze raz uważam, że to najlepszy tytuł w 2023 roku. Tytuł posiadający jednak wady, które wpływają na ocenę gry.
Wady, które mają przestrzec nowych graczy przed zagraniem w ten tytuł. Z cyklu: hej, to jedna z najlepszych gier w tym roku, ale... No i wtedy taki odbiorca oceni w swoim zakresie, czy warto dokonać zakupu gry. Dlatego oceniam The Legend of Zelda Tears of the Kingdom na ocenę 8,5 na 10. No ale jako że nie daję połówek w swoim systemie oceniania, no to daję takie mocno, ale to mocno naciągane 9 na 10. Jak wspomniałem wcześniej, najnowsza Zelda posiada widoczne wady, które wpływają na gameplay oraz odbiór gry. Są to wady, które nie powinno się oceniać przez różowe okulary. No więc czy można ocenić grę 8,5 na 10 i wieszczyć jej tytuł gry roku?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.